Dzień dobry kochani, mamy poniedziałek, witam Was w pierwszym weekly vlogu w tym nowym roku bez choinki. Także zaczynamy ten tydzień już tak troszeczkę lżej. Wczoraj zebrałam już też poduszki świąteczne, bo naprawdę mam świątecznych dekoracji przesyt. Zostało mi jeszcze po prostu pozabierać takie drobne rzeczy typu dziadek do orzechów, jakieś właśnie o świąteczne kubeczki, które mi tak mniej więcej stoją przy ekspresie. Takie naprawdę drobne rzeczy, ale to małymi kroczkami i czas się przygotować do wiosny. Bardzo, bardzo chciałabym wiosnę. I tak, tak jak Wam powiedziałam, że mam tryb oszczędzania. Okej, jak najbardziej przez te dni udało mi się tego nie robić. Na przełomie starego i nowego roku zrobiłam zamówienie na Sinsayu, takie bardziej już walentynkowo-różowe i to będą takie elementy, które przyczekają po prostu ta połowa stycznia, pewnie do końcówki lutego sobie postawię takie różowe jakieś elementy, żeby było bardziej ożywczo, a później jak już będzie marzec, to wyjmę z zeszłego roku wiosenne elementy i będę już oczekiwać tego klimatu wielkanocnego. Dzisiaj jestem super podekscytowana, ponieważ dostanę sushi. To jest w sumie najlepszy prezent, jaki ja mogę sobie wymarzyć, ponieważ zestaw takiego najlepszego moim zdaniem w Warszawie sushi. Po prostu wiecie, to nie jest ta marketowa, tylko taki naprawdę craft i to jest przepyszne, więc ja cały dzień będę myśleć o tym sushi, że wieczorem wrócę i będzie czekało na mnie sushi, także petarda. Dzisiaj zamykam przedszkole, czyli idę na później, później wychodzę, więc idealnie po takim długim dniu będzie super jedzonko. W dalszym ciągu korzystam z cateringu, więc zabieram ze sobą owsiankę. W ogóle słuchajcie, owsianka z cateringu odczarowała mi myśli o owsiance, bo kiedyś miałam tak, że jadłam owsianki, to bardzo, bardzo bolał mnie po nich żołądek i mega długo po prostu ich w ogóle nie jadłam i tak jakby się zresetowałam na te owsianki i po kilku latach zjadłam owsiankę z tego cateringu i miałam takie, o, w sumie spoko się czuję, więc teraz raz na jakiś czas, jeżeli mam ochotę poza cateringiem, to też sobie zrobię, co na pewno widzicie. I dzisiaj będę miała na śniadanie owsiankę, także super. Widzę śnieg za oknem, jeszcze się utrzymuję. W ogóle wczoraj byłam na spacerze i mówiłam, że ale super, jest tak jakby trochę Zakopane, ale w Zakopanem było też słońce, więc nie do końca Zakopane. Ta nasza zima, słuchajcie, przychodzi za późno. Kiedy już każdy chce wiosny, to ona nadchodzi, a kiedy każdy jej potrzebuje, kiedy jest okres grudniowy, świąteczny, to jej nie ma. Nie wiem, po prostu taki mamy klimat, kochani. Ale dobra, nie przedłużam, pakuję się i idę spacerkiem do pracy, a my widzimy się po... Pokażę Wam, jakie sushi wybrałam.
Pa! No witajcie kochani, już jestem po pracy. Czekam na sushi. Uwierzcie mi, że już nie mogę się doczekać. Odliczam, po prostu odliczam. Niby za 40 minut ma być to sushi, a ja po prostu cały dzień w pracy myślałam, wyobrażałam sobie, patrzyłam w ogóle znowu w to menu, które sushi, które sushi, wiem, brzmi to naprawdę choro i no, brzmi jak brzmi, ale ja tak dawno nie jadłam takiego kraftowego sushi z suszarni, że po prostu się tym ekscytuję i nie mogę się doczekać. No wiecie, te lidlowe, czy jakieś selgrosowe, czy jakiekolwiek, czy nawet z takiej zwykłej suszarni, to nie jest to, co z Sushi Icons. I ja po prostu jestem zakochana. W ogóle, jak byliśmy w Zakopanem, to już mówiłam, że chodźmy na sushi, chodźmy na sushi, ale niestety nikt nie chciał ze mną pójść na sushi. No nie każdy lubi jakby okej. Na szczęście pizzy lubią wszyscy, sushi nie każdy, a ja po prostu sushi burger, nie ma nic lepszego. Także czekam i pokażę Wam, jakie zamówiłam opcje. Przetestujemy sobie razem. Zobaczcie, jak to jest pięknie podane, takie urocze, błękitne i jeszcze w przezroczystym. Super, pod same drzwi. Już robi robotę sam efekt wizualny. Ok, tutaj mamy zestaw numer 1, który prezentuje się tak. Mamy tutaj 28 pysznych kawałków i w ogóle zobaczcie, wszystko jest tak ładnie zawsze na liściu podane, więc to jest mega, mega. Tutaj mamy sushi burgera, dalej rolka, która jest w cheddarze. Tutaj mamy takie klasyczne, w sumie moje ulubione pozycje. Burger i naprawdę prezentuje się to przepysznie, przewspaniale. A jeszcze na deser będzie mochi, ale to później. Oczywiście mochi, pistacja, malina. I zobaczcie tylko tego burgerek, jest napakowany, pachnący, przepyszny. Sushi burger już nie jest aż taki ciepły, ale to jest naprawdę coś fenomenalnego. Jak ja się o tym dowiedziałam właśnie od Sushi Icon. Widziałam na TikToku, że są już sushi burgery, ale nigdy nie miałam, wiecie, odwagi spróbować. I pamiętam, że jakoś w wakacje oni do mnie napisali, czy mogą mi wysłać prezent. I mówię wtedy, że okej, to jest super opcja na spróbowanie tego sushi burgera. I pamiętam, że wzięłam pół i żałowałam, że nie wzięłam całego, bo po prostu jest przepyszne. Ta tempura i te sosy, po prostu wszystko idealnie robi robotę. Dzisiaj bym w sumie z Wami przetestowała tego sushi serowego, ponieważ sushi serowe brzmi tak dość intrygująco. Zobaczcie, że on ma nawet na sobie po prostu plaster sera, więc to może być mega serowe odurzenie. Że spróbujmy razem. W ogóle to jest taki solidny kawał, serio. No dobra, testujemy. Przepraszam, że ja jem rączkami, ale tak mi najlepiej i nie wkładam całego, bo ja wiem, że się powinno wkładać całe sushi, ale ja nie lubię, ja wolę sobie tak ugryźć na spokojnie, więc testujemy razem.
Ej, spoko. Smak tego cheddara jeszcze bardziej podbija smak Filadelfii. Pyszne. No i po zjedzeniu całego zestawu czas na deser, czyli mochi pistacja malina. Mniam. No to wygląda fest i to jest ogromne, nie jak to takie zwykłe mochi. Dzień dobry kochani, mamy 6:40. Słuchajcie, ja już przyjechałam do pracy, ponieważ mam na 7:00. Co to za dziwny dźwięk? W każdym razie, tak jak Wam ostatnio mówiłam w weekly vlogu o tym sushi, że jak zjem sushi, to na rano jestem taka opuchnięta. I słuchajcie, dzisiaj miałam budzik na 5:00, ale obudziłam się o 4:00 rano. Budziło mnie takie pragnienie, wiecie, jak na kacu. Tak bardzo chciało mi się pić. I ja wstaję z łóżka, cała zapuchnięta, ledwo oczy mogłam otworzyć. Więc szybko, woda, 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 idę do łazienki, patrzę, o matko święta. Ale jeszcze poleżałam sobie w łóżku, już nie zasnęłam na tą godzinę, więc sushi jest przepyszne, ale mi bardzo zatrzymuje wodę w organizmie, bo ja sobie nie żałuję, ja tam jem, nie patrzę ile, po prostu tyle, żeby się najeść. I dzisiaj był ciężki poranek, ale już jest dużo, dużo lepiej, wiecie, trochę się poruszałam, trochę ta woda jakby, nie wiem, w jakiś sposób zeszła. Teraz lecę do pracy i co jest cudowne, zaczynam pracę w nocy, ale wyjdę za dnia, więc wybieram się na spacer. Tak myślę, że dzisiaj się uda wyjść na spacer, także zabieram Was ze sobą, a teraz lecę do pracy i widzimy się później. Pa! Ja jestem po pracy i muszę szybko zjechać po mleko, ponieważ moją taką traumą jest, że nie będzie w mieszkaniu mleka. Nie wiem, mam po prostu zawsze taki stres, że nie będę miała mleka do kawy, albo w ogóle jak będę miała ochotę się napić czy mleka, czy kakao, czy czegokolwiek, czy zjeść płatki Cini Minis, to zawsze u mnie musi być zapas mleka, to jest taki mój top. Jadę po mleko do mieszkania i wybieram się na spacer. Skoro jest widno, to trzeba z tego skorzystać. Ej, w ogóle dajcie znać, czego u Was nie może zabraknąć. U mnie jest to mleko, a u Was? Napiszcie mi w komentarzu, czego u Was w lodówce nie może zabraknąć, albo w szafce, albo w ogóle gdziekolwiek. Zawsze musi być takim pewnikiem, że musi to w mieszkaniu być. Dajcie znać. Co marnie mnie będzie słychać, ponieważ wieje wiatr, ale wybrałam się na spacer w moją taką ulubioną miejscówkę. Przypomniałam sobie, jak jeździłam tutaj rowerem całkiem niedawno. I mam takie, jejku, już jest zima, styczeń, a ja tutaj niedawno jeździłam rowerem. I słuchajcie, zapragnęłam za jazdą rowerem. Myślałam, że to się nie wydarzy, że ja nie wypowiem słów, że zatęskniłam za latem. Ale z drugiej strony totalnie rozumiem, czemu zatęskniłam za latem, bo przecież już minęły święta, a ja kocham zimę z tego tytułu, że są święta. Więc jak teraz już minęły święta, mija karnawał, to po prostu bardzo, bardzo stęskniłam się za jazdą rowerem, z jakimiś piknikami, mini wycieczkami, mini mazurami. Ale no, spaceruję sobie, korzystam z tego, że jest widno i mogłam wreszcie wyjść z pracy o racjonalnej godzinie. Wracam i zaplanowałam sobie porządki, ponieważ jadę na weekend do domu, więc stwierdziłam, że to będzie idealna opcja, żeby, wiecie, żeby ogarnąć sobie chatę, pojechać na weekend i wrócić do czystego mieszkanka. Także ja sobie dalej spaceruję.
Z Wami myślę, że widzę się w domu. Ale muszę Wam przyznać, że dzisiaj jest niemiłosiernie zimno. Jak byłam z dzieciakami na dworze, to myślałam, że nie wytrzymam. Odczuwalna temperatura jest naprawdę na minusie, a tutaj od rzeki jeszcze bardziej ciągnie, więc czas na zimową herbatkę. Czas na rozgrzewającą po spacerze herbatkę i zabieram się za sprzątanie najpierw łazienki. Szybka przerwa pomiędzy sprzątaniem na obiad. Znaczy to jest kolacja, ale ja zjem to na obiad, a na kolację zjem obiad. Wiecie, lubię sobie tak mieszać. Mamy tutaj tłuste, jak widać, ociekające <laughs> frytki z marchewki, sos orzechowy i pierożki gyoza. Nie wiem, jak to się mówi, po prostu gyoza. Bardzo je lubię. Podpiekę je sobie we frajerze, wszystko razem wrzucę i do tego sos orzechowy. I dodam jeszcze jakieś źródło kiszonek, typu kiszona kapusta albo ogórki. W ogóle dobrze, że jadę do domu rodzinnego, bo mam ostatni słoik ogórków. Także smacznego ja i wracam do sprzątania. W ogóle najgorzej jest się oderwać od sprzątania, bo wiecie, jestem w wirze, sprzątam, tu łazienkę, tu coś tam, tu robię to, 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 to. I w ogóle nie myślałam o jedzeniu. Jak zrobiłam sobie przerwę na jedzenie, to po prostu poczułam taki silny głód, nie wiem, czy to psychika, czy co, że nie chce mi się tego grzać, że po prostu już bym od razu to zaczęła jeść, nie? Nawet jak mówię, to już mi się ślina zbiera. Dobra, szybko grzeję, w międzyczasie jak to się będzie grzało, to przygotuję sobie kiszonki, zjem, skończę sprzątanie i chill. Odświeżyłam sobie nieco przestrzeń, oczywiście w tle dawno, dawno temu i stwierdziłam, że to jest idealny czas, żeby zawinąć się w mój kokon, który Wam zaraz pokażę i ułożyć sobie te puzzle. Otóż, moi kochani, dostałam tego kokona równo rok temu od moich dzieciaków z przedszkola, ale o tym totalnie zapomniałam, leżało w kanapie. Rozpakowałam to chyba w niedzielę. Normalnie, wiecie, było fabrycznie zapakowane i stwierdziłam, że to jest idealna opcja dla mnie. Już Wam tutaj, słuchajcie, zaprezentuję kokona, który to oto wygląda tak. Prezentuję otóż, wkładacie sobie tutaj rączki. Tutaj z przodu macie, nie wiem, na telefon czy na coś. Zawijacie się w takiego kokona i wy jesteście zrobieni, nie? Jakby... A, tutaj jest jeszcze spoko opcja, żeby pilot sobie schować, jak leżycie przed telewizorem. Można być oto takim też kokonatem z tej strony, mega się opatulić, wtulić. I ja właśnie postanowiłam sobie tak spędzić dzisiejszy wieczór. Puzzle dawno, dawno temu.
Petarda wieczór. Wieczór dorosłej kobiety. Puzzle i zawinięcie się w koc. Drama! Dzień dobry, dzień dobry kochani. Przychodzę się z Wami tak na szybko przywitać, ponieważ właśnie idę do pracy na moją szaloną środę. Potem muszę jechać zatankować samochód, ponieważ jadę na weekend do domu rodzinnego, bo mam ostatni raz na święta i bardzo, bardzo się z tego cieszę, że znowu tam pojadę. Także teraz praca, potem tankowanie i myślę, że widzimy się w domu. Środa jak zawsze szalona, ja już nawet jestem na to spokojna i przygotowana. Widzimy się później. Dobrego dnia, papa. Szybka zmiana planów. Ponieważ moją taką zasadą jest, że jadę do pracy tylko wtedy, kiedy otwieram przedszkole, kiedy muszę coś załatwić i kiedy pada deszcz. Wyszłam, zaczął padać deszcz, więc musiałam się cofnąć. Także przyjechałam do pracy samochodem, więc od razu potem pojadę zatankować. I w ogóle jutro się mi się szykuje też super dzień, skoro mam już trochę więcej czasu, bo wiecie, jak przyjechałam, to mam więcej czasu. Na początku roku stworzyłam sobie taką jedzeniową listę marzeń, na co mam ochotę, co bym chciała zjeść w karnawale i spisałam sobie to wszystko, bo ja na przykład mam na coś ochotę, potem o tym zapomnę. Więc spisałam sobie taką dream listę jedzenia i na tej liście właśnie było sushi Icons, więc to już jest odhaczone. Kolejną rzeczą jest taki flat z pistacjami z Vita Cafe. Uważam, że oni mają najpyszniejsze croissanty z pistacjami, więc jutro się tam wybieram. Mam nadzieję, że wszystko dobrze pójdzie. W ogóle spisałam to, ale nie zawsze mi się wszystkie moje plany udają, bo coś wypadnie, bo coś trzeba załatwić, bo wiecie, tam też trzeba się wybrać na taką mini wycieczkę. Mam nadzieję, że to się uda, więc mówię Wam to tutaj, żebym miała takie uda się tam dotrzeć. Zobaczymy, jak to będzie. Do zobaczenia. Pa! Tankujemy i do domu! Słuchajcie, kiedy tankowałam, dostałam powiadomienie, że moje soczewki są do odbioru. Myślałam, że będę musiała przywieźć to jutro, a przy okazji mogę je odebrać dzisiaj, więc idealnie. Bardzo, bardzo się cieszę, że już jestem w domu. Zatankowałam, odebrałam soczewki, więc teraz czas na wieczorny, środowy relaks. Jak rano Wam mówiłam o tych moich marzeniach jedzeniowych, to stwierdziłam, że po prostu na te Vita Cafe zabiorę Was ze sobą i może uda mi się nagrać taki osobny film, albo po prostu test tych wszystkich pistacjowych rzeczy wrzucę Wam do jakiegoś weekly vloga. Słuchajcie, cieszę się niesamowicie, że już jestem w mieszkaniu. Potrzebuję odpoczynku, relaksu, wyciszenia. Nie włączam żadnego telewizora, YouTube'a, nic, po prostu potrzebuję pobyć sama w ciszy i w spokoju, ponieważ dzisiejsza środa naprawdę była szalona. Pomimo, że udało mi się załatwić, słuchajcie, soczewki, tankowanie, takie moje spraweczki, sprawunki, to w przedszkolu działo się dużo, ponieważ od rana dzisiaj środa, czyli gimnastyka, rytmika, w międzyczasie jeszcze praca plastyczna oraz przygotowywanie prezencików na Dzień Babci i Dziadka. I z tym mi się tak dużo zeszło, że nie macie pojęcia. Po prostu całe ponad 8 godzin nie miałam nawet przerwy takiej, żeby, nie wiem, na spokojnie wypić kawę czy coś. Po prostu z tymi dzieciakami popłynęłam i Nie wiem, kiedy mi dzień minął, ale po prostu czuję się taka zakręcona dzisiaj, wiecie, o co chodzi. Chciałabym Was pożegnać i podziękować Wam za to, że tutaj jesteście, że oglądacie, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Po prostu te komentarze są miodem na moje serce, więc nie ukrywam, że jeżeli dzisiaj będą, to po prostu przytulam każdego i dziękuję. Dziękuję Wam za motywację. Mam nadzieję, że w tym roku życzycie mi w dalszym ciągu rozwoju tego kanału, ponieważ bardzo, bardzo mocno w to wierzę i afirmuję, że tak się uda, że tak będzie. A tymczasem lecę odpocząć. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa! Dzięki, że jesteście.